Hej, więc nie wiem, czy to było odpowiedzialne, ale byłam z przyjaciółką w Half Price i była, jakby tam były jakieś, za, że prezenty, coś tam jej, nie? I jedną z tych rzeczy była taka figurka i ona była mega ładna, ale figurki ogólnie nie są jakieś super tanie, nie? Ona kosztowała osiemdziesiąt złotych, to nie jest tanio, a jak na figurkę, wiedziałam, że zaryzykuję, ją kupię i w sumie, nie wiem, boję się ją otworzyć, więc stwierdziłam, że nagram. Tak ją otwieram. Przyjaciółka mnie zmusiła, żeby to nagrać. Piękne. E... To jest piękne. To jest piękne. To jest piękne. <laughs> Ale ty pisze, że ona... Że ty pisze, że to jest duża... Że to jest duża figurka z jakby wysokiej jakości materiałów i z ładnie zrobiony, że z z nimi de- de- detalami takimi jak yy, no na przykład pogniecione ubrania, czy że wgniecienie, wie, wiecie o co chodzi, wgniecienie w ubraniach, czy nic, nie mogę, nie mogę oddychać, czy włosy. Z drugiej strony tutaj piszę, że w zasadzie kolor, w zasadzie kolor, yy, jakby styl i dekoracja nawet mogą się różnić. I pisze check the warning on the bottom. Um, nie, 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 nie czytam tego warning on the bottom. Przecież to jest piętnaście plus. Nie wiem, o co chodzi, lepiej tego nie zapytam, to zerwę, nie? Yy, będzie coś ważnego. Znaczy, że żeby tego w sumie nie zrywać, no ale, no, ale dobra. W tym, że jak przerwiesz to, to nie możesz zwrócić, czy coś tego typu. Coś chciałam powiedzieć, zapomniałam co. Nie wiem. Yy... A, to ją trzeba złożyć, no dobra. Um, to nie chcę jej zniszczyć. Okej. O! W ogóle fun fact. Ja nie mam pojęcia, kim jest ta kobieta. Znaczy, wiem, że to jest z... Że to jest jakaś Gigi, Gigi. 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 Y, czyta, y, czytałam przed chwilą, ale nie pamiętam, z czego ona jest, dam w pięknym komentarzu.
Bo, bo.
Szcz- po prostu kocham ją, bo jest ładna. Y, no. Nie. Jest Gigi chyba.
Jest tak śliczna. Jest taka trochę, ma takie trochę przebarwienia. Może ma tak mieć, nie wiem. Ale nie jest jakby... Nie jest perfekcyjna, ale też jak na random item z half price'a spodziewałam się, że to będzie jakieś takie gówienko, jeszcze potem co pisałam na tym pakowaniu, że to się może, nie wiem, różnić bardzo, to bałam się, a tak to kupiłam. Nie wiem tego złożyć. Mamy jej dupę, nie? Znaczy do, dolną część. Znaczy chyba. Um, coś tak nie będzie trzymać. Mam podstawkę. I to się nie chce łączyć. Czy to nie, no tak nie. E, no nie, tak musi być. To tak nie działa. Zaraz spróbujmy chociaż górę połączyć. Góra powinna być łatwiejsza do połączenia. Nie. <laughs> Nie chcę jej zepsuć. A! No cóż. Jest git, ale to będzie dopadać. No. Ogarnęłam dół. Ja, ja to wkładałam złą stroną. Bo to tak o jest, że ona idzie, idzie. <laughs> X D. I, I, I guess skończyłam. Trochę ten tusz. Ten, co dalej już nie wchodzi. Ładne. N- nie żałuję tego. Sorka za syf. Actually ładna.